Dzień dobry, witam Was o poranku. Banatus, linia odcięcia Asory. Pszenica mówi, a, a rolniku sorry, chciałam. Ale nieważne, ważne, że pod drzewami naprawdę się utrzymała. Ważne, że rolnik wykosił od ulicy. Yy, ważne jest, że kłos zielony, liść jeszcze zielony, na uwrocie jest Asory. I tu jest ta czwarta klasa, tak samo tam, za tym słupem. To Wam prezentowałem wielokrotnie. I dlaczego tą pszenicę wycięło, a tamtą nie? No dlatego, że tutaj jak, jak padało, to w P G że tu już nie doszło. Jeszcze raz nie doszło. Tam kukurydza też jest na minusie. Dlatego ją tutaj fik.